5, 4, 3, 2, 1. <laughs> No i gdzie ta szpera jeszcze? I by było ideolo.
A.
Tutaj takie przejście przez próg jest i płużyć zaczyna, nie?
Tak, tak.
Tak, tak, prawie jak czterołapem, no. Nie dojechałeś.
Dobra, nieważne.
Minuta 19,87.
Niech będzie.
Wpisywać mam czas?
Możesz pisać.
Możesz pisać, no. Możesz tak chciała tak sobie tym bokiem polecieć. No albo nie jakiś dołek coś i jakby ta szpera, no to ta. To by to ładnie wszystko pierniczył na okrągło i...
No. A tak to niestety.